Dzień dobry, dzień dobry, niedobry wieczór, niedobry wieczór, dlatego że jesteśmy, spotykamy się w ciągu dnia, można powiedzieć, zacznij południe dobrze, z dobrą wróżbą, z dobrą energią Rutkowskiej. Oczywiście energetyka na 13 sierpnia 2025 roku i najpierw zobaczymy aspekty planet, jakie, kochani, są. I już momencik, momencik, zaraz Wam powiem, co się będzie działo na nieboskłonie. Na razie dużo się będzie działo póki co już teraz 12, czyli dzisiaj, bo tak jak mówiłam, że ważna koniunkcja Księżyca, Saturna i Neptuna w znaku Barana, to mówię o 12, nie o 13, więc jestem ciekawa, jak Wam mija 12, a jeżeli chodzi o 13 sierpnia, to mamy mało aspektów i raczej takich aspektów, w których powinniśmy być tacy zdystansowani. Zdystansowani, nie wchodzący w emocje, nie robiący na przykład zakupów kompulsywnych, nie popadający w różne lęki, strachy. Dlaczego? Dlatego, że mamy o godzinie 12:50, oczywiście jutro Księżyc w kwadraturze do Jowisza, czyli nasze emocje mogą być nieadekwatne do sytuacji. I później mamy o 15:02 Księżyc w kwadraturze do Wenus, czyli uważać na relacje damsko-damskie, uważać na nasze relacje z pieniędzmi, żebyśmy nie stracili i żebyśmy w jakiś sposób nie popsuli sobie komfortu życia. Tutaj jeszcze cytując astrokalendarium, planetarna huśtawka nieco osłabnie, czyli to jest ten układ, o którym mówiłam, że jest dzisiaj 12, ale nadal może być odczuwalna. Ustawienie w jednej linii Marsa, Saturna i Neptuna może przynieść głębokie przewartościowanie licznych aspektów życia, odpowiednie reagowanie na stojące wyzwania, trudności i problemy. Uważam, że z tym reagowaniem na różne rzeczy możemy mieć problem i nie musi być ono takie adekwatne do sytuacji, czyli tak jak gdyby kontrolować swoje emocje. Ja nie wiem, czy słowo kontrolować swoje emocje jest dobre, ale na pewno bym powiedziała zarządzać swoimi emocjami. I kochani, w dalszym ciągu, drugi dzień, karty z mojego magicznego pudełeczka, limitowana wersja, bardzo droga, The World of Vision Tarot. I zaczynamy. Wczoraj zaczynaliśmy od Strzelca, Koziorożca pomijam, bo jak byłam na działce, od niego zaczęłam i zaczynamy dzisiaj od Wodnika. Przetasuję dobrze karty, słuchajcie, dlatego że wczoraj dużo mieczy wychodziło. Mam nadzieję, że na 13 będą lepsze karty wychodziły.
I zaczynamy od wodnika. Co u wodnika? Dla wodnika mamy bardzo dobrą kartę, dziewiątkę, o tak pokażę, żeby było bardziej widać, dziewiątkę denarów. Dziewiątka denarów zachęca nas, czyli osoby z poznaku wodnika, żeby sobie na więcej niż zazwyczaj pozwoliły, żeby zwolniły tempo, dogodziły sobie, zharmonizowały się z energią wszechświata, przyrody i w ten sposób naładowały akumulatory. Dobry czas, chociaż aspekty nieciekawe, do działań finansowych. Co dla ryb? Dla ryb mamy bardzo dobrą kartę. Ryby powinny być zadowolone, bo ostatnio nie miały najlepszych. Karta kapłana, czyli ryby będą mądre. Ryby będą umiały zarządzać swoimi emocjami. Ryby będą jutro umiały podejmować mądre decyzje i być może nawet innych wspierać w ich decyzjach. Sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami będą ważne i doradzać się mądrych mężczyzn. Co dla barana? Dla barana szóstka pucharów. Bardzo ją lubię. To jest taka karta bardzo niewinna, bardzo lekka. Nie wiadomo, jakich wydarzeń w tym dniu nie będzie, ale na pewno będzie to miły dzień, przepełniony dobrymi ludźmi, dobrymi wspomnieniami i taką jak gdyby chęcią, może nie fizycznie, ale chociażby w planach powrócenia tam, gdzie mi było dobrze, albo odnowienia kontaktu z kimś, z kim się dobrze rozumiałam. Co dla byka? Dla byka nie najlepsza karta, dziewiątka mieczy. Czyli byki powinny popracować nad swoimi lękami, rozpuścić je, zaakceptować i starać się zobaczyć, że jest połowa wody w szklance, aż połowa, a nie tylko połowa. Wiele waszych lęków jest irracjonalnych i wiele tych sytuacji, o które się boicie, nie powinno się absolutnie zdarzyć. Co dla bliźniąt? Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt dziesiątka buław. Dziesiątka buław nie jest złą kartą, ale taką ciężką kartą, pod jakimkolwiek ciężką. Może być Wam jutro ciężko. Ciężko fizycznie, bo na przykład gorąco. Ciężko fizycznie, bo może Wam się przytyło. Albo ciężko fizycznie, bo macie zbyt dużo obowiązków, nawet nie fizycznie, a w głowie, tak? Więc to też jest pokazane, żeby co jest do zrobienia zrobić i tego, co nie trzeba, na swoje barki nie brać. Co dla raka? Dla raka mamy kartę maga, bardzo silna karta mówiąca o tym, że Dobrze jest, słuchajcie, nie wiem, jak to się stało, że się, o, mam jakąś nową funkcję, ale jaja, patrzcie, poczekajcie, czy ja będę umiała to znowu zrobić? Nie, bo to samo się jak gdyby powiększyło. Ciekawa jestem, dlaczego to się powiększyło. Nie znam jeszcze swojego tego komputera do końca, ale może się nauczę, bo to się samo powiększyło. Jeżeli chodzi o maga, mag jest początkiem, czyli raki, bierzcie się do działania, zaczynajcie nowe rzeczy, bądźcie widoczne. Być może tak jak maga powiększył mój komputer, o, mówię powiększyć i to chyba na głos działa, ale jaja, powiększył komputer, może tak wy powiększajcie obszar swoich wpływów. Ale historia niesamowita, normalnie aż nie mogę uwierzyć, co tutaj się dzieje. Teraz jestem blisko, a byłam gdzieś daleko. O, samo się powiększa. Dobrze. Teraz idziemy, kochani, do lwa. Co u lwa? Królowa mieczy. Królowa mieczy jest kartą bardzo silną, jeżeli chodzi o intelekt, czyli lwy będą miały dobry pomyślunek, będą dużo myślały, dużo wiedziały, będą też operowały dobrym słowem. Sprawy związane z kobietą, kobietami będą ważne. Co dla panny? Dla panny mamy pazia mieczy, czyli bardzo często jest to karta związana z dzieckiem, dziećmi, ewentualnie zwierzętami, czyli dzieci, zwierzęta, młodsi będą ważni dla Was, ale jest to też taka bardzo dobra karta do tego, żeby zachwycać się nowymi, nowymi rzeczami, żeby odkrywać nowe rzeczy, żeby tak jak gdyby z takim zachwytem, otwartą buzią patrzeć na świat. No i też możecie błysnąć intelektem, błysnąć słowem. Co dla wagi? Dla wagi mamy czwórkę pucharów. Czwórka pucharów jest taką kartą odizolowania, więc gdzieś niektóre wagi mogą chcieć się odizolować, mogą się izolować, albo nawet jakby się świadomie nie izolowały, to mogą być gdzieś zaklęte w swoich myślach albo w jakimś jednym temacie, no byle za bardzo się nie odizolować. I też jak gdyby to jest karta, która mówi, że ważna jest woda, żeby pić dużo wody. Co dla skorpiona? Dla skorpiona as mieczy. Jeżeli coś w swoim życiu wymaga przecięcia, to warto to przeciąć raz na zawsze i w to miejsce rozpoczynać nowe rzeczy. Myślę, że twoje myśli, twoje działania przyniosą wiele dobrego, wiele takiego rozstrzygającego. Co dla strzelca? Dla strzelca mamy kartę gwiazdę, więc strzelce będą miały dużo uroku osobistego i trudne sprawy powinny załatwiać na urok osobisty. Powinny otaczać się jutro ładnymi rzeczami, dobrymi ludźmi i upiększać siebie i wszystko wokoło. Może też się zainteresować zdrowym trybem życia.
Co dla koziorożca? Dla koziorożca mamy kartę szóstka buław, czyli karta zwycięstwa, czyli za co koziorożce się wezmą, powinno zakończyć się zwycięstwem, ale niech się za coś biorą, bo nieraz jest tak, że po prostu dzień można trochę, tak powiem brzydko, przebimbać, tak, i nic się nie będzie działo pomimo dobrej karty, więc te karty warto wykorzystywać. Zobaczymy iluminacja dla nas wszystkich. Iluminacja dla nas wszystkich. Jeśli chcesz osiągnąć swój cel, pozwól duszy kierować swoim życiem. Całkowicie się zgadzam. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. To jest to. I na dzisiejszy dzień wyszła iluminacja, żeby dawać ludziom więcej, czyli karta dla Państwa wszystkich, anielska, na najbliższy czas. Rozpostrzyjcie, kochani, skrzydła. Rozpostrzyj skrzydła. Archanioł Ariel mówi, nie powstrzymuj się dłużej, to jest doskonały czas, a ty jesteś gotowa, by poszybować, czyli szybować, nie stać w miejscu, wyjść spoza swojej przestrzeni komfortu. Pani Karolina pyta, kiedy jabłuszko dać na dobrobyt z ryżem. Nie pamiętam, kiedy jest nów księżyca i teraz nie wiem, czy będę umiała sprawdzić. Zaraz chyba tutaj nie mam tej kartki. Natomiast od nowiu księżyca, nie wcześniej niż od nowiu księżyca, to jest istotne. Jeszcze o numerologii nie powiedziałam. O numerologii nie powiedziałam. 13 czwórka, ósemka z miesiąca ósemka, całość trójka. Czyli nawet jakby były trudne aspekty planet, to tyłeczek będzie nam ratowała trójka, kontakt z innymi ludźmi i wiele rzeczy na zasadzie obracania w żart. Kochani, dziękuję za to, że jesteście. O, pani Krysia 23 jest nów, czyli od 23, tylko trzeba sprawdzić, o której godzinie. Myślę, że chyba nów jest rano, z tego co pamiętam, ale teraz nie mam tej rozpiski. Kochani, bardzo dziękuję, do zobaczenia jutro. Jutro też pewnie o wcześniejszej porze. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję, wszystkiego najlepszego, kochani. Pa.